Witam, z tej strony Asus18 i zapraszam do oglądania odcinka ze skalistą małpą. W zasadzie miał być odcinek z Lordem Małp, no ale niestety jakoś tak wyszło i postanowiłem, że właśnie skalistą małpę najpierw zabiję. Bo wydaje mi się, że to chyba będzie najrozsądniejsze, bo możliwe, że Lorda dopiero będę ubijać, jak będę miał 40 level, chociaż jeszcze nie wiem. Bo tak jakbym miał 40 level, to by ze skalistej małpy no byłby drop, no ale mniejszy, można powiedzieć, że mniejsza szansa by była, że wypadnie jakieś na przykład te zioło, medal konny, czy co tam jeszcze, jajo małpiszona, bo to chyba też ze skalistej małpy wypada. No nic, no to na razie bijemy małpki. Już mamy piątą, na razie nic takiego ciekawego nie poleciało. No, zioło. No, może być, chociaż zioło z łatwych małp to i tak to nie wiem, jedno za 100 tysięcy może się sprzeda. A i tak jakoś mało osób kupuje teraz te zioła. Nie wiem w zasadzie dlaczego, może dlatego, że tymi wierzchowcami jeżdżą. Co można po 18 czy 19 wydropić, nie pamiętam dokładnie o której. Ja w zasadzie nie dropię, ja wolę swojego konika, bojowca. No a w zasadzie już koń już jest gotowy, już 20 poziom ma. Więc bić jeszcze 50 level i można robić... Jak się ten koń nazywa na 50? Nie pamiętam, ja jakoś nazywam go weteran, ale w zasadzie chyba tak się nie nazywa. No, w międzyczasie oczywiście jak jakąś małpkę ubiłem, no to medal konny wypadł, zanim do skalistej małpy doszedłem. No, 14, to już bardzo szybko idzie, to będzie krótki filmik. No szczęścia, spowolnienie. Smoczo zbroja, ale miedziany łuk plus 4, to chyba właśnie z małpy wypadł. O, to kolejny z bonem. Orki na plus, orki plus procent 2. 17. To oczywiście będzie dosyć krótki odcinek i mam nadzieję, że z Lordem złożę. Chociaż na pewno będą problemy, bo to rzadko można go znaleźć, bo jest często oblegany. To mam nadzieję, że no szybko złożę ten odcinek, bo będą inaczej problemy.
Dobra, tak chyba tutaj ostatnia małpa została, skoro się tak czaję. O, a to wygląda. I pusta. No nic, szybko podsumujemy zaraz, co dostaliśmy. <clears throat> A, rękawicy złodzieja nie użyłem, bo postanowiłem, że po prostu w normalnym lochu nie używałem, no to tu nie użyję. Tylko 6 ziół, jeden łuk i jeden nóż. Oczywiście na lorda będę używać rękawicy złodzieja, więc spokojnie. No i jeden medal, a oczywiście to z jakiejś oddzielnej małpy poleciało. No to jak mówiłem, że rękawicy użyję na lorda, tutaj postanowiłem, że nie użyję, a póki co to będę się pomału żegnać. Będziemy kontynuować serię w poszukiwaniu skarbów, bo to jeszcze parę odcinków raczej powinno być. No i dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.